Spotkałam na swojej drodze w trakcie wagarów ze szkoły. To się nie nadaje do Akademii Przyszłości, ale prawda taka jest. Spotkałam w teatrze Violettę Seremak-Jankowską, kobietę niezwykłą, z którą się zaprzyjaźniłam.
Zauważyłam przepiękną kobietę z pięciometrowymi skrzydłami anioła, która schodziła po schodach.
Jest między nami pewna różnica wieku. Fioła jest zdecydowanie starsza. Ona właściwie była przyjaciółką moją i moich rodziców, ponieważ była pomiędzy nami pośrodku.
Chcąc przygotowywać się do szkoły teatralnej, poprosiłam ją o pomoc.
Wzięło się to z przyjaźni, myślę, i z takiej bardzo fajnej, bardzo fajnych rozmów, z tego, że pomimo tej różnicy wieku zgadałyśmy się tak, że nie chciałyśmy bez siebie spędzać właściwie czasu i bardzo dużo żeśmy rozmawiały na różniste tematy. I któregoś razu jej się zwierzyłam, ponieważ ona była aktorką, że to jest droga, którą może bym chciała gdzieś tam pójść. I ona powiedziała, okej, to ja ci pomogę. I e, pokazała mi, kiedy pracowałyśmy nad różnymi tekstami, kiedy przygotowywałam się do szkoły teatralnej, pokazała mi, że to jest fajna droga. To, co można, jakie można przez ten tekst wyrazić emocje, jak można dotrzeć do widza, że tego widza można rozśmieszyć tym tekstem, wzruszyć. Dokładnie tym samym. I mi się to bardzo, bardzo spodobało. E, I te róż, różniste możliwości i jakby wsparła mnie w moim działaniu. I to było cudowne. Później pojechała ze mną do szkoły teatralnej, była ze mną, kiedy zdawałam egzaminy.
Okazało się, że ten anioł z pięciometrowymi skrzydłami stał się moim prawdziwym aniołem stróżem.
Fioła pomogła, że się udało.
Yy, tak, Fioła pomogła yy, i dała mi wiarę w siebie, że to się może udać.
I towarzyszy mi przez całą moją drogę zawodową. Fioła zmieniła moje życie. A ty czyje?